Kochani, za nami już ponad 60 odcinków na moim kanale, więc nadszedł czas takiego lekkiego podsumowania. Przeanalizowałem Wasze komentarze i stwierdziłem, że potrzeba jest taki film, w którym opowiadam o roślinach ciętych, o jakichś ciekawych dodatkach, ciekawych roślinach, takich, które możemy sobie sami wyhodować, które mogą nam wyrosnąć w ogrodzie i takich, które możemy gdzieś kupić, sprowadzić zupełnie z daleka, ale bardzo, bardzo ciekawych. I dziś właśnie ten odcinek będzie o takich przykładowych roślinach. Zapraszam. Moi drodzy, przygotowałem tutaj na stole kilka ciekawych roślin. Jedne to są liście, inne to są kwiaty, a jeszcze inne to jakiś suszony owocostan. I dzisiaj chciałem Wam pokazać kilka takich roślin, które ja wykorzystuję w swoich bukietach, w swoich kompozycjach. Jest taki okres wczesnej wiosny, więc oczywiście wykorzystuję również rośliny rodzime, bo do tego najczęściej zachęcam i o tym najczęściej mówię, zarówno w tym odcinku na przykład w bukiecie za 0 zł, jak i innych odcinkach namawiam, żeby stosować polskie rodzime rośliny. I tutaj, słuchajcie, mam taką piękną odmianę bzu o drobnych, drobnych kwiatkach, zupełnie inna niż takie pewnie normalnie znane, ale również można ją posadzić u siebie w ogródku. Często one występują na klombach w miastach. I tak jak w przypadku tego klasycznego bzu, taki z tym bzem należy przed użyciem go oczywiście obrać z liści, można go dobrze napoić, dobrze by było go również zaparzyć. Jeśli nie wiecie, co to zaparzanie, to oczywiście zapraszam do poprzednich filmów, tam o tym mówię. Bez to też taka ciekawa roślina, która jest takim pijakiem troszkę, ponieważ jeśli już zaparzymy, podetniemy, napoimy ten bez, dobrze mu wlać troszeczkę alkoholu do wody. Bez po prostu dłużej będzie świeży w takim przypadku. Mamy bez jako super kwiat, jako super wypełnienie, dający dużą plamę koloru. To idźmy teraz do takiej rośliny, która ma bardzo intensywny kolor, ale za to jest niewielkich rozmiarów. Craspedia globosa. Słuchajcie, ja uwielbiam kraspedię. Występuje w naturalnym kolorze, właściwie tylko i wyłącznie żółtym. Jak się rozwija, jest bardziej jaskrawa. Jak jest młoda, nierozwinięta, jest bardziej taka taka pastelowa żółć. Roślina, która jest rośliną występującą u nas oczywiście w ogródkach, można ją posiać i zrywać pod koniec lata piękne kulki żółte, doskonale nadające się do wielu kompozycji i do takich letnich, letnich bukietów. Oczywiście ta akurat nie jest ode mnie z ogródka, jest to hodowlana odmiana długa, natomiast swobodnie można ją u siebie w ogrodzie wyhodować, zerwać, zasuszyć i przez cały rok cieszyć się tym pięknym kolorem i tym pięknym kształtem. Słuchajcie, jeśli jesteśmy jeszcze przy takich roślinach, które rosną u nas w ogródkach, to tutaj mam liście funki, hosty inaczej. Z pewnością wielu z Was zna te piękne rośliny, byliny wyrastające wczesną wiosną i dające nam piękną zieleń, wielkie liście, które doskonale nadają się do bukietów okolicznościowych. Słuchajcie, jeśli je tylko nie zjedzą ślimaki, bo często jest tak, że te ślimaki jednak lubią te liście hosty, to służą nam one na piękne wykończenie bukietu, na taką super zieleń. Oczywiście hosty są w różnych rozmiarach, w różnych kształtach, w różnych kolorach. Ja mam tutaj taki bardziej klasyczny kolor, natomiast są i wielokolorowe, biało-zielone, szare, żółte, nawet białe występują. A dodatkowym ich atutem są piękne kwiaty, często również pachnące. Słuchajcie, moi drodzy, zacząłem od takich roślin, które normalnie rosną u nas w naszym klimacie, w naszych ogródkach, więc teraz lotem błyskawicy na drugi koniec świata, do Republiki Południowej Afryki i stamtąd ja zakupuję taki miks egzotycznych roślin. Już z pewnością Wam mówiłem o nich podczas niektórych filmów, ale chciałbym Wam tutaj pokazać, zobaczcie, piękna jedna brunia, znamy brunię, znaczy ja znam najczęściej z takich większych kuleczek szarych, pięknych, natomiast tutaj mamy takie drobne kuleczki. To jest brunia, zobaczcie, aż tutaj jest troszeczkę bardziej szara, tu jest bardziej taka zielona. Super tutaj łodygi z takimi delikatnymi tak naprawdę liśćmi. To jest brunia, która fantastycznie się nadaje na wypełnienie, Republika Południowej Afryki. No i tutaj ja mam również, słuchajcie, same kwiatostany jeszcze nierozwinięte od leukadendronów. Zobaczcie, ogolone troszeczkę z liści, ale chodzi o te piękne kulki. Zobaczcie, co kulka to lekko inny kolor, ale takie różowe, ciemniejsze, jaśniejsze, lekko zielone. Super wyglądają w takich bukietach, a już w zestawieniu na przykład Z taką brunią i z kolejną rośliną, którą właśnie w takim miksie otrzymuję. Jest to jakaś odmiana wrzośca. Oczywiście u nas też są, ale tam są dużo, dużo wcześniej. Zobaczcie, jak pięknie wygląda takie zestawienie mniejszych, większych kulek i właśnie takiego delikatnego wrzośca. Wrzośce super się nadają na wypełnianie do bukietów i na takie podbicie kolorystyczne. Byliśmy w Republice Południowej Afryki, więc z powrotem wracamy na nasze podwórko. I tutaj co mam dla Was? Słuchajcie, właściwie nie podwórko, tylko łąka. Mam tutaj kwiatostan rdestu, zobaczcie, piękny różowy kłos, delikatny, subtelny. Jeśli go nazrywamy na łące, możemy go zaparzyć i doskonale będzie się nadawał do bukietów, gdzie będzie stanowił taki delikatny element wystający ponad całą masę kwiatów. Dodatkowo ten niecodzienny kolor, taki spłowiały, troszeczkę taki przybrudzony. Mam tutaj, słuchajcie, jeszcze, o, mamy tutaj jeszcze goździka. Z pewnością znacie goździka takiego klasycznego. To jest goździk w innej odmianie, równie znany, rosnący w naszych ogródkach, goździk kamienny. Oczywiście teraz jeszcze nie jest kwitnący w ogródkach, to jest odmiana hodowlana, ale bardzo jest to ciekawa roślina, która ma mnóstwo kolorów. Białe, zielone, fioletowe, żółte, nawet czasami gdzieś tam przebarwienia, różowe oczywiście. I jest to taki dość tani dodatek, który tworzy nam całą masę pięknych bukietów i pięknych kompozycji, tak samo jak i bez wypełnia cały bukiet. W tym przypadku oczywiście nie musimy zaparzać. Roślina bardzo długo zostaje świeża, jeśli tylko zadbamy o to, żeby wymieniać jej wodę i podcinać delikatnie pomiędzy węzłami, to na pewno będzie zdobić 2 tygodnie nasz dom. Jeszcze mam tutaj taką jedną roślinę, słuchajcie, która jest bardzo spektakularna, a jeśli ktoś ma miejsce i sobie posieje ją na wiosnę i później posadzi ją w ogródku, to pięknie będzie wyglądać taka duża plama białej chmurki. To jest orlaja, słuchajcie. Wyglądem przypomina troszeczkę koper, jednakże ma zdecydowanie bardziej białe płatki. Spójrz tutaj, przyjrzyj się, jak ona tutaj super cudownie się rozwija. Zobacz, te płatki rozwinięte są większe, są białe, po dwa skupione i tutaj w środek ma takich bardziej skupionych jeszcze elementów nierozwiniętych. Roślina, która mogłaby się wydawać, że jest bardzo nietrwała, natomiast jeśli ją się zaparzy, napoi, to naprawdę półtora tygodnia w wazonie wytrzyma. Wystarczy później obrywać te przekwitłe kwiatostany i kolejne będą narastać, kolejne będą się rozwijać. Super wygląda naprawdę w bukietach, szczególnie w tych bukietach takich przestrzennych, letnich, wygląda spektakularnie. W nawiązaniu, słuchajcie, do orlai mam jeszcze jedną roślinę, którą można uprawiać, hodować właściwie w ogrodach. Jest to czarnuszka. Pewnie ją znacie jako przyprawę, gdzieś w chlebie również występuje. Czarnuszka ma piękne, delikatne, subtelne kwiaty. To jest czarnuszka damasceńska, białe, błękitne i ciemniejsze, również niebieskie. Bardzo spektakularny kwiat. Zobacz, dużo różnych elementów na tym kwiatku i dodatkowo jeszcze piękne takie listki wyrastające z łodygi, jak koperek delikatny. I również roślina, którą jeśli zaparzymy, to spokojnie tydzień będzie zdobić mieszkanie, będzie super dodatkiem do bukietów. Mam tu przygotowane jeszcze trzy rośliny, słuchajcie. Tą roślinę pewnie znacie z nazwy, bo jest to dziurawiec. Taka nazwa właściwa to jest Hypericum. Zobacz, jakie ma tutaj piękne te owocostany. Jak dziurawiec kwitnie, to ma żółte, drobne kwiatki, a później te owocostany, piękne takie kuleczki, które dodają takiego ciekawego charakteru, szczególnie w takich późnoletnich i jesiennych kompozycjach, jesiennych bukietach, czyli dziurawiec, z którego robimy herbatę. Mam tutaj jeszcze coś, co może rosnąć u nas w ogródkach i doskonale sobie w nich radzi, szczególnie na takich piaszczystych glebach. Jest to mikołajek, czyli Eryngium. Natomiast tutaj mam, oczywiście rośnie również na wydmach, tutaj mam taką hodowlaną odmianę, która jest naprawdę spektakularna, słuchajcie. Zobaczcie, głęboki kolor taki morski, niebieski, przechodzący w ciemną zieleń. Bardzo ciekawa akurat tutaj odmiana i bardzo ciekawa roślina. Te drobniejsze odmiany też super wyglądają w bukietach. Postaram się za miesiąc, dwa, kiedy pojawią się w sprzedaży te drobne odmiany, również Wam ją pokazać i opowiedzieć troszeczkę więcej o tamtej odmianie. No i na sam koniec, słuchajcie, na sam koniec coś, co znacie z pewnością. Są to suszone makówki. Mak możemy wykorzystywać oczywiście jako kwiatostan, raczej mało trwały, natomiast jak się pojawią makówki i nazbieramy sobie nawet tych makówek lub kupimy, zasuszymy, to one doskonale wyglądają w każdej kompozycji. Dodatkowo mają jeszcze taki super odgłos. No i przede wszystkim się nie psują. Możemy je dodać w każdej chwili, do każdej kompozycji. Mają przeróżne kolory, od takich jaskrawych bardziej, poprzez ciemne, takie brudne kolory, które to kolory są bardzo modne. No i piękną strukturę, zobaczcie, jakie one mają ciekawe kolory i ciekawe kształty. Słuchajcie, na dzisiaj to z tych ciekawych roślin i z tych nawet nie bardzo ciekawych, ale klasycznych roślin, które ja wykorzystuję do swoich kompozycji, to tyle. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście koniecznie, koniecznie dajcie lajka, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich filmów o tych ciekawych dodatkach i ciekawych roślinach, o których opowiadam i mówię, skąd je można wziąć, skąd je można, gdzie, czy je można wyhodować w naszych warunkach. Koniecznie zasubskrybujcie również kanał i do zobaczenia na kolejnym odcinku.